Witam Państwa, nazywam się Michał Trukawka, jestem zastępcą szefa kuchni w warszawskim hotelu Westin. Dzisiaj będę miał przyjemność dla Państwa przygotować danie SuperFood. Są to produkty, które charakteryzują się dużą zawartością witamin oraz składników odżywczych. I takim daniem dzisiaj będzie tatar z dzikiego łososia, z awokado, jabłkiem. Do tego będziemy e, przygotować puree z buraka, malin i imbiru. I wszystko będzie skropione dressingiem z marakui i ogórka. Pierwszą czynnością, jaką będziemy mieli do wykonania, będzie upieczenie buraka. Obieranego buraka zawijamy w folię aluminiową i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około półtorej godziny. W międzyczasie, jak burak będzie, będzie się piekł, będziemy przygotowywać maliny z imbirem, z odrobiną wina czerwonego i miodu. Maliny wrzucamy do garnka. Do tego będziemy potrzebowali świeży imbir, który kroimy w cienkie plasterki. Dodajemy imbir. Do tego będziemy dolewać czerwone wino i dodajemy łyżkę miodu. Całość będziemy gotować, aż nasze maliny dokładnie się rozgotują i sos nam lekko zgęstnieje. W międzyczasie, gdy burak nam się piecze, a maliny gotują, będziemy drobno kroili dzikiego łososia, którego zaliczamy do grupy produktów SuperFood. Jest to łosoś, który zawiera dużą ilość kwasów omega trzy. Łososia kroimy w drobną kostkę i przekładamy do miseczki. Kolejną czynnością, którą będziemy wykonywać, będzie to krojenie awokado, które również zaliczamy do produktów grupy SuperFood. Odznacza się dużą zawartością witaminy E oraz fosforu. I kroimy również drobną kosteczkę, tak jak łosoś. Kolejną czynnością, jaką będziemy wykonywać, będzie to krojenie zielonego jabłka, które również zaliczamy do produktów SuperFood, które odznacza się dużą zawartością witaminy C. Jabłko kroimy w cienkie plasterki. Następnie siekamy drobno dymkę, którą będziemy dodawać do łososia, a zarazem nada nam ona delikatnie ostrości naszemu tatarowi. Teraz będziemy przygotowywali sos do naszego łososia. Do tego będziemy potrzebowali owoc marakui oraz świeżego zielonego ogórka. Marakuja jest owocem dość kwaśnym, a ogórek nada jej delikatności. I żeby wzbogacić cały smak naszego sosu, dodamy oliwy limonkowej. I tak powstałym sosem będziemy doprawiać naszego tatara z łososiem. Nasz burak na pewno się już upiekł. Zaglądamy do piekarnika. Wyciągamy go i pozwolimy mu chwilę ostygnąć, po czym będziemy go kroić i zmiksujemy z naszymi malinami. Do naszego buraka dodajemy nasze ugotowane maliny i całość będziemy miksowali na gładką masę. Gdy buraka mamy już gotowego, puree nasze ma odpowiednią konsystencję. Kolejną czynnością, którą będziemy wykonać, będzie wykończenie naszego tatara z łososia. Tatara z łososia mieszamy z wszystkimi składnikami i doprawiamy naszym sosem z marakui i ogórka.
I tak przygotowanego łososia możemy nakładać na talerz. Nasz mus z buraku nakładamy na talerz i delikatnie rozciągamy pędzelkiem. Na tak przygotowanego buraka układamy naszego tatara z łososia. Do dekoracji będziemy używać granata, który również jest produktem superfood. Delikatnie posypujemy tatara z łososia czerwonym granatem. Wykorzystamy kilka plasterków czerwonej rzodkiewki, aby ożywiła nam nasze jeszcze danie. I całe danie udekorujemy bratkami, które są również jadalne. Całe nasze danie skropimy jeszcze delikatnie naszym sosem. Tak wygląda tatar z dzikiego łososia, który miałem przyjemność dla Państwa dzisiaj przygotować. Mam nadzieję, że udowodniłem Państwu, że dania w stylu superfood nie muszą być nudne, a wręcz są smaczne i zachęcające do jedzenia. Przepis na, tego, na to danie znajdziecie Państwo na naszym blogu akademia myślnik kulinarna kropka p l.